Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym obstawimy sobie pierwszy UFC w tym roku, a mianowicie już UFC numerowane, czyli UFC 270, UFC, które zapowiada się nawet dobrze, ponieważ karta wstępna i przedwstępna, szczerze mówiąc, mnie nie zachwyca. Będziemy mieć cztery typy dokładnie, w karcie wstępnej tylko jeden typ, w karcie przedwstępnej ja nie będę nie typował nic. Trzy walki z karty głównej i jedna karta walki z karty wstępnej. A więc nic, tylko przejdźmy do typowania. I pierwszą walką, którą sobie będziemy typować, będzie od razu to Vieira kontra Turman. O tych dwóch zawodnikach, Turman jest już dawno, według mnie dawno poza swoim primem. Jest to zawodnik, który przegrywał ostatnio naprawdę dużo walk, wygrał tylko z samym Alvim, który naprawdę również wygląda źle. Na ostatnie chyba 6 walk, 5 to jest przegrane. Wellington Turman również chyba na ostatnie 4 walki przed walką z Alveyem również były przegrane. No to była taka walka dwóch już takich zawodników, którzy są powoli na wylocie. Więc dla mnie tutaj bez dwóch zdań zawodnik, który ostatnio walkę wygra, ostatnie swoje walki wygrywał, czyli Vieira. Vieira, a mianowicie wygrał z Solzufem przez poddanie, przegrał również przez poddanie, ale tę walkę wcześniej z Hernandezem to nie ma nawet zawodników co porównywać do siebie, to znaczy zawodników, z którymi oni się mierzyli. Dla mnie tutaj idzie jednoznaczny typ na Vieira. Tak samo bukmacherzy zresztą sądzą bardzo podobnie, praktycznie tak samo 1,36 Vieira, 3,25 Turman. Ja nie widzę innego rozwiązania. Kolejną walką, którą sobie wytypujemy, jest już walka z karty głównej, czyli mianowicie zaczynając Cody Stamann kontra Said Nurmagomedov. Cody Stamann to jest zawodnik, który zapowiadał się naprawdę bardzo dobrze. Jego rekord również wyglądał super, wręcz bym powiedział, no ale zobaczmy ostatnio. 2021 rok i jedna przegrana. Merab Dvalishvili to jest naprawdę wyśmienity, wyśmienity zawodnik, wyśmienity zapaśnik też bardzo można powiedzieć. On rozgrywa swoje walki no typowo na punkt, chociaż ostatnio wkradła się wygrana przed czasem z Marlonem Moralesem. 2020 rok przegrana z już naprawdę wiekowym Jimmym Riverą, wcześniej wygrana z Brianem Kelleherem. Też bardzo mało stoczonych walk w ostatnim czasie, ponieważ on tak jedna walka w 2021 roku, dwie walki w 2020, dwie walki w 2019, większościowy remis z Song Yadongiem oraz wygrana z Perezem, ale tu też mamy 2019 rok. Przechodząc do Saida Nurmagomiedowa, jest to zupełnie coś innego. Rekord 14-2, wygrana jedna tylko w UFC z Markiem Stragem i to przez knockout w pierwszej rundzie, bardzo szybki knockout na zawodnika również bardzo dobrego. Więc no, mi się wydaje, że tutaj Said idzie naprawdę wysoko, top 10 to jest minimum, gdzie dotrze Nurmagomedov i ja sobie na niego obstawię, tym bardziej, że kursik jest naprawdę ciekawy, 1,50 na Nurmagomiedowa.
97 osób również typuje wygraną Saida. Kolejną walkę, którą sobie obstawimy, jest to druga walka wieczoru, czyli walka również o pas. Panowie, którzy już się mierzyli ze sobą wcześniej, dwukrotnie już się mierzyli ze sobą wcześniej, to trzeba dodać, czyli Brandon Moreno kontra Deiveson Figueiredo. Deiveson Figueiredo dwie porażki, Brandon Moreno porażek 5. Brandon Moreno ostatnio bardzo szybka wygrana z Dustinem Figueiredo. Nie ma tutaj bardzo nawet co mówić, ponieważ tutaj była runda trzecia przez poddanie. Naprawdę wyglądał w tej walce bardzo, bardzo dobrze Brandon Moreno, o czym trzeba powiedzieć. Pierwszą walka skończyła się większościowym remisem. Też bym bardziej chyba w tej pierwszej walce się kierowałem na stronę Moreno, ale wtedy mistrzem był Figueiredo i na pewno też dlatego poszło to trochę na remis. No, troszkę dziwne posunięcie, że od razu dajemy też, mamy trzecią walkę. Figueiredo to zawodnik, który bardzo się odgryzał po drugiej walce, po tej porażce, że no mniej więcej, że nie był sobą, że to nie był tak przygotowany. No, mocna porażka w 2020 roku. Dustin Figueiredo wygrał dwie walki i z Perezem, i z Benavidezem w pięknym stylu. Z Benavidezem wygrał również w 2019 roku. No a Brandon Moreno stawił mu naprawdę, naprawdę duży opór. Jest to styl, widać, który Figueiredo nie za bardzo pasuje. Tą drugą walkę przychylał na swoją szalę Brandon Moreno bardzo, bardzo dobrze. W tej drugiej walce przynajmniej umiał punktować, obalał Figueiredo. Figueiredo powiedział, że to był tylko błąd przy pracy i tym razem nie zostawi decyzji w rękach sędziów. No, ale mi się wydaje, że naprawdę Brandon Moreno, jak dla mnie, to jest niesamowicie wytrzymały zawodnik. Nie skreślałbym Figueiredo w tej walce, to nie ma w ogóle takiej opcji, bo naprawdę i on umie poddać, jeżeli nadejdzie sytuacja. Cios ma piekielnie mocny jak na wagę muszą, więc 2,40 to też jest kurs warty ryzyka, bo widzę, że po tej drugiej walce Moreno to naprawdę kursy się pozmieniały, były dużo niższe w pierwszej walce na Figueiredo, a tutaj już mamy 1,58 na 2,40. Ale ja sobie tutaj nie będę obstawiał zwycięzcy, ja sobie tutaj będę obstawiał rundy. I wydaje mi się, że powyżej 2,5 rundy to jest bardzo, bardzo bezpieczny kurs. Ja nawet bym powiedział, że ta walka potrwa pełen dystans i na to jest kurs wygrana punkty 2,20, 1,67 i patrzę, że to jest połowa czasu. Nie warto chyba ryzykować. Przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, ja nie będę ryzykował aż tak. 2,5 rundy powyżej. Wydaje mi się, że kurs naprawdę, naprawdę fajny. Tym bardziej, że już mieli dwie walki, dwie walki nie skończyły się szybciej. Tą walkę bym typował nawet, że pójdzie ona na naprawdę, będzie to totalna wojna, wojna pięciorundowa, która nie skończy się przed czasem.
I ja bym mógł się trochę skierować w stronę pełnego dystansu, ale kurs 1,67 też do mnie bardzo przemawia. Ja sobie to tak zostawię. I mamy ostatnią walkę, którą sobie obstawimy, czyli walkę wieczoru, a mianowicie, a w sumie jeszcze zanim to wytypujemy, powiem kilka słów, ponieważ ja bardzo liczyłem na walkę Aleksieja Olejnika z Gregiem Hardym, a aktualnie Greg Hardy dostał zastępstwo zawodnika i on się będzie bił ze Siergiejem Spiwakiem, o ile się nie mylę, tylko tak szukam tutaj kursu i nie mogę znaleźć. To chyba nie ma. Jeszcze z tego co... Tak, jeszcze nie ma. Ale no, będzie się bił ze Siergiejem Spiwakiem. No, jeżeli chodzi o Grega Hardy'ego, wydaje mi się, że to jest zawodnik, który będzie miał w tej walce też problem z tym tlenem i druga, trzecia runda to zakończy się na korzyść Siergieja Spiwaka, aczkolwiek wydaje mi się, że to się nie skończy szybko. Nie skończy się tak jak przynajmniej walka Grega Hardy'ego z Tajem Tuivasą. I panowie, które się pobiją, że druga runda się rozpocznie. Ja bym przewidywał podobny wynik co do walki Grega Hardy'ego z Marcinem Tyburą. Ale przechodząc już do walki wieczoru, no, a zresztą naprawdę szkoda, że nie walczy Aleksej Olejnik, bo ja chciałem postawić na Aleksieja Olejnika. Jeżeli nie zgarnąłby, tam był kurs naprawdę fajny, bo było z 2,80, a jeżeli nie zgarnąłby pierwszy 2, 3, 2, 3 ciosów i udałoby się wejść w ten klincz, obalić już Grega Hardy'ego, jeżeli byłoby obalenie przynajmniej z półtorej minuty, jeżeli zostałoby do końca rundy, jeżeli na to by obalił Olejnik, no to jestem przekonany w 100%, że to by się zakończyło jakimś poddaniem. No ale niestety Aleksej Olejnik wypada z walki, a więc tę walkę sobie raczej odpuszczę, tak szczerze mówiąc. Nawet jak już kursiki wyjdą. Kolejna walka, czyli Francis Ngannou kontra Ciryle Gane. Zawodnik z Francji, zawodnik, który ma rekord 10-0. Bardzo, bardzo dobry rekord. Szybko idzie po pas, nie ma co mówić, naprawdę szybko, bo w UFC dużo walk nie miał, to nawet tutaj jesteśmy w stanie sobie zobaczyć. 7, oj, to mój błąd, bo myślałem, że akurat mniej, ale trzeba zwrócić na jedną uwagę. Ciryle Gane nie ma ciosu nokautującego, on nokautuje swoich rywali, tak jak Derrick Lewis, takich jak Junior Dos Santos. To są zawodnicy, którzy odporność, no Derrick Lewis to wiadomo jak wygląda też Derrick Lewis. Jest naprawdę potężnej masy, ciężko dotlenić to wszystko, nigdy nie słynął z dobrej kondycji, przede wszystkim Derrick Lewis. Na spokojnie próbował to rozgrywać i dlatego sobie tak pohasał koło niego Ciryle Gane, według mnie.
Wygrał to przez ciosy w trzeciej rundzie z Juniorem dos Santosem, no wyszedł już na rozbitego Juniora dos Santosa, ale z takimi zawodnikami jak Aleksander Volkov czy Jairzinho Rozenstruik już był problem. Już był dość spory problem, czy nawet Tanner Boser, ale to było dużo, dużo wcześniej, to był 2019 rok. No z tymi zawodnikami był problem i tu już na punkty trzeba było wygrywać. Co prawda ma styl taki, że ze spokojem sobie obskakuje swoich zawodników, tlenu mu nie brakuje, tylko nikt jeszcze porządnie jego szczęki nie przetestował. Wszyscy mówili, że właśnie będzie to Derrick Lewis, no ale styl Derricka Lewisa jednak na to wszystko nie pozwala. Derrick Lewis poluje tylko i wyłącznie na ten jeden cios. Całą walkę czeka na ten jeden cios. No i tutaj się nie doczekał. Naprawdę ruchliwy jest Ciryl Gane, ciężko jest go uszczelić. Bardzo, bardzo dobrze porusza się na nogach jak na wagę ciężką. Ale zawalczy <laughs> z Predatorem, czyli z Francisem Ngannou. Flaga Francji? O, ja nie wiem, czy to się coś nie zbugowało, bo z tego, co ja pamiętam, to nie, flaga Francji. Zawsze występował pod flagą Kamerunu, o ile się nie mylę, Francis Ngannou. Ale już mniejsza, przechodzimy do typowania i sprawdzimy sobie jego ostatnich przeciwników. Jeżeli przegrywał tylko i wyłącznie na decyzję, nie przegrywał na punkty, to by się idealnie zgadzało do walki z Cirylem Ganem. Nie będzie w stanie znokautować Ngannou, no nie ma takiej opcji według mnie. Gane i tak jak tutaj widzimy, przegrywa na punkty z Lewisem i ze Stipe Miociciem i trzeba jedno powiedzieć, bo to jest bardzo ważne, że to jest 2018 rok. Każdy, kto oglądał kolejne walki Ngannou, wie, że ten zawodnik zrobił niesamowity postęp i w poruszaniu się na nogach i przede wszystkim zimna głowa to jest to, co zaczęło grać bardzo u Francisa Ngannou. Druga walka ze Stipe Miocicem została poprowadzona po prostu po profesorsku. Zrobił to w sposób wyśmienity Francis Ngannou. I właśnie porównuję to troszkę do walki, która może być teraz. Stipe też on ważył też dużo mniej niż w pierwszej walce. Był bardzo ruchliwy. Zajął środek Francis Ngannou, no i znalazł na to sposób. On po prostu zajął środek i on czekał, on się nie męczył, on kontrolował to wszystko prostymi. No i kiedy w końcu zdarzyła się odpowiednia sytuacja, wypalił tymi swoimi przepotężnymi ciosami. No niesamowitą siłę posiada w sobie Francis Ngannou. I wydaje mi się, że ta walka z Cirylem Ganem skończy się bardzo podobnie jak druga walka Stipe Miocicia. Jeżeli tak samo z chłodną głową podejdzie do tego Francis Ngannou, czyli nie będzie się męczył, bo nie męczył się praktycznie tam w ogóle, nie biegał, nie wiadomo co, nie szarpał się też przede wszystkim ze Stipe Miociciem, zajął środek oktagonu, czekał też na przeciwnika, czekał, aż się ta sytuacja nadarzy, no i się nadarzyła. Nie wiem dlaczego, najprawdopodobniej przez ten rekord 10-0 jest tak faworyzowany Ciryl Gane, bo naprawdę Progres, jaki poczynił Francis Ngannou przez ostatnie dwa lata jakoś, jest naprawdę niesamowity, więc dla mnie tutaj jest murowany kandydat tak naprawdę 2,25. Wydaje mi się, że kupon naprawdę fajny, który ma dość spore powodzenie, żeby siąść sobie obstawę, tak jak zawsze za 50 zł, 337 do wyciągnięcia, naprawdę fajna sumka. Na UFC odbędzie się to, co ostatnio na KSW, to będzie już na każdej większej gali, która będzie organizowana, czy to UFC, czy KSW. Najprawdopodobniej w sumie może nawet też FEN. Więc to jest mój kupon dziś na UFC. Widzimy się na live. Coś jeszcze wcześniej będziemy się widzieć na typowaniu z FEN, które wleci jakoś dzisiaj jest wtorek. My wydaje mi się, że w czwartek. A więc w tym odcinku to na tyle. Dzięki, widzimy się niedługo. Na razie, cześć.